Cześć, jesteśmy cały czas w Tokio, w Japonii oczywiście i zawędrowaliśmy do dzielnicy Ikebukuro, gdzie znaleźliśmy muzeum poświęcone shonen anime, czyli anime, w których chodzi o to, że ludzie się biją między sobą. W szczególności Dragon Ballowi, Naruto i One Piece. I też trochę innym seriom. Zobaczmy sobie, co tu mają.
Pierwsza atrakcja, karuzela z motywem One Piece'a. Fani na pewno poczują klimat. Tu w ogóle mamy fotospot. Foto... No nie wiem. Aha, tu mamy narysowane, co tu się powinno robić. Okej, tutaj w ogóle strasznie fajna rzecz jest taka, że mamy tutaj taką jakby całą uliczkę portową czy coś zrobioną z takimi, no w stylu One Piece'a powiedzmy, sklepami czy coś. Oczywiście to jest wszystko sztuczne, tutaj się nie da wejść, no ale fajny klimat w sumie.
Mamy też tutaj część automatowo-rozrywkową, gdzie są takie rzeczy, które częściowo, nawet w większości można znaleźć w standardowych japońskich salonach gier, na przykład UFO Catchery. UFO Catcher to jest taki automat, w którym wrzucamy monetę, możemy sobie zagrać i spróbować zrzucić nagrodę.
Spróbujemy wygrać miśka teraz takiego. No w skrócie to tak się pali hajs, no.
Gry z Dragon Balla w wersjach arcade'owych to są takie gry, jakie są wydawane przez Namco Bandai, bo w sumie Namco w ogóle jest jakby właścicielem tego muzeum. To cała kolekcja fajnych figurek, niektóre naprawdę świetnie zrobione są.
Bo tam tak średnio było widać.
Wrzucam 300 jenów, czyli jakieś 9 zł, muszę przekręcić. Okej, wylosowałem smoka. 9 zł kosztował mnie smok z Dragon Balla, to jest smok spełniający życzenia.
Wylosowałem torebkę, po prostu dobry <laughs> dzień dzisiaj mam.
Tutaj mamy za to możliwość zrobienia sobie zdjęć.
Nie, patrz na kamerę.
Jest pięknie. To jest Dragon Ball, więc zamiast serduszek będzie jakaś krew pewnie. No i teraz tylko czekamy, aż zdjęcia się nam wydrukują. Warte każdej chwili. Jesteśmy teraz w części muzeum poświęconej Dragon Ballowi. Po tamtej stronie można zejść dwa piętra w dół i zobaczyć... Nie wiem sam, co to było. Bez sensu to kompletnie. Mamy jakieś dekoracje na ścianach, plakaty. Ta część Dragon Ballowa jest bardzo poniżej tego, co bym sobie wyobrażał, bo tutaj prawie nic nie ma. Ale to jest fajna rzecz. Tutaj możemy sobie wejść, nacisnąć guzik i zmierzyć poziom naszej mocy. O.
No spróbujmy.
To jest taka właśnie Dragon Ballowa diorama. O. O. Okej. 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 This one? Arigatou gozaimasu. I tak właśnie wygrałem przypinkę z Byakują Kuchiki z Bleacha.
Hej, mało ambitna gra, po prostu muszę wyciągnąć sobie taki patyk.
ありがとうございます。
O, hej.
あ、大丈夫ですよ。はい、では緑色が出ましたので、こちら IC カードステッカーからお一つお好きなものをお選びください。
Hej. Hej. Hej.
Ta część muzeum na temat Naruto to jest taka prawie nieistniejąca, bo nic w zasadzie nie ma, tylko trochę dekoracji. Dobra, mamy tutaj zestaw shonenowych przekąsek, napój z Dragon Balla. Znaczy jego bycie z Dragon Balla polega na tym, że ma etykietę, jak się zdejmie, to to jest po prostu zwykły shake. Do tego mamy z Dragon Balla też takiego oto pieroga w kształcie Bu, czy tam w polskiej wersji się Bubu nazywa. No i to jest kolejne takie samo ciastko, jak pokazywaliśmy wam wczoraj, fasola w środku. Tutaj natomiast mamy kubeczek z Luffym z One Piece'a, przyozdobiony taką oto bułeczką, czy to jest w sumie taki kukurydziany. Jest to bułeczka, taka jak w Polsce z dżemem. I pod spodem jest zupa. To jest zupa z kukurydzy. Naruto na przykład lubi jeść ramen. Na koniec oczywiście sklep z pamiątkami, z różnymi gadżetami związanymi z anime.
Możemy sobie nawet kupić tutaj sól do wanny, do kąpieli.
Na przykład jest taka oto opaska dla fana Naruto. No ja tego nie kupię na przykład.
待ちに待った正体咲いて散る宿命、どちらに傾く勝敗の行方、あぐらか い
No dobrze, więc tak wygląda Muzeum Shonenów, o którego istnieniu dowiedzieliśmy się w zasadzie już tutaj na miejscu, więc to jest dopiero wierzchołek góry lodowej, jak chodzi o zgłębianie japońskiej popkultury i tego, co zamierzamy zrobić przez najbliższych parę tygodni na kanale Wybuchające Beczki na YouTubie. Zobaczycie u nas salon gier, zobaczycie sklepy z mangami, z anime, z figurkami i tak dalej. Strasznie dużo tego tutaj jest i zamierzamy wam to wszystko pokazać w miarę możliwości, także zapraszamy i na razie.
この場で伝えたぞ。 Everybody stand up 上げろ今日一番の時間だ。